W tym nagraniu chciałabym poruszyć temat tego, jak możemy rozpoznać, że dziecko z naszego otoczenia jest krzywdzone. Na początku warto zastanowić się, jakie są źródła informacji o krzywdzeniu dziecka. Dzieci wychowujące się w rodzinach dotkniętych przemocą, problemem alkoholowym lub innymi formami patologii doświadczają krzywdy. Możemy mówić o kilku źródłach sygnałów, które mogą docierać z różnych stron. Od samego dziecka, od jego rodzica, od osoby z bliższej i dalszej rodziny, czy też od osoby zupełnie obcej. Dziecko może sygnalizować nam, że jest krzywdzone poprzez swoje wypowiedzi, poprzez swój wygląd czy też zachowanie, a także przez różnego rodzaju problemy medyczne, stwierdzone u niego obrażenia fizyczne czy też choroby. Sygnałem o doznanej krzywdzie przez dziecko mogą być też zaobserwowane przez nas trudności emocjonalne. Stwierdzone u dziecka opóźnienia rozwoju również mogą być sygnałem, że dziecko może być ofiarą przemocy. Bardzo trudne byłoby sporządzenie wyczerpującej listy wypowiedzi dziecka, które mogą wskazywać na to, że dzieje mu się krzywda. Aby odczytać to, co dziecko chce powiedzieć, potrzeba ogromnej wrażliwości, empatii oraz uważności ze strony dorosłego. Im dłużej i lepiej znamy dziecko, tym to zadanie staje się łatwiejsze. Zawsze powinno budzić naszą czujność, jeśli dziecko sygnalizuje nam, że ma jakąś tajemnicę, że chciałoby nam o czymś ważnym opowiedzieć, ale się waha, jeśli obawia się wracać do domu, czy woli przebywać poza domem, jeśli nie lubi przebywać w jakimś miejscu, na przykład jeździć na wakacje do dziadków lub jeśli nie lubi jakiejś osoby. Zaniedbywanie oraz krzywdzenie fizyczne dziecka odbija się często na jego wyglądzie. Powinno więc zwrócić naszą uwagę nieodpowiednie ubranie, brak higieny, niedożywienie, sińce pod oczami czy też zasypianie dziecka na lekcji. Kolejnym niepokojącym sygnałem mogą być też absencje dziecka w szkole z powodu choroby, zwłaszcza jeśli przynosi ono do szkoły usprawiedliwienie podpisywane przez rodziców, a nie przez lekarza. Powinno też zwrócić naszą uwagę, jeżeli dziecko często mdleje, skarży się na bóle brzucha, bóle głowy lub wiemy, że choruje na jedną z chorób somatycznych. Niepokojące jest również, jeśli doznaje różnych urazów, zwłaszcza w krótkich odstępach czasu. Dziecko krzywdzone w rodzinie doświadcza urazów psychicznych, które wywierają ogromny wpływ na jego rozwój i funkcjonowanie. Skutki krzywdzenia często ujawniają się w relacjach dziecka z otoczeniem, w formie zaburzeń zachowania i emocji. Zaburzenia te mogą być skutkiem wszystkich rodzajów krzywdzenia dziecka. Należą do nich fobie, lęki, zaburzenia snu, depresja, tiki, jąkanie, moczenie nocne, nadpobudliwość psychoruchowa, wycofanie z kontaktów społecznych, wagarowanie, ucieczki z domu, a także sięganie po substancje psychoaktywne oraz zachowanie autodestrukcyjne, takie jak okaleczenia i próby samobójcze. Zaburzenia jedzenia, takie jak anoreksja i bulimia oraz zachowania agresywne.
Nasz niepokój zawsze powinna budzić nieadekwatnie niska samoocena dziecka. Niektóre dzieci próbują sobie radzić z poczuciem utraty kontroli i z niskim poczuciem własnej wartości poprzez perfekcjonizm i kompulsywne dążenie do osiągania celów, co może się przejawiać w nadmiernej rywalizacji, a czasem także w nieadekwatnych reakcjach emocjonalnych w sytuacji doznania porażki. Dziecko może wówczas wpaść w histerię albo zareagować agresją. Takie sygnały nie są specyficzne dla krzywdzenia dziecka. Mogą one być także wynikiem niewłaściwego wychowania. Jednak jeżeli są nasilone, zawsze warto zwrócić na nie uwagę.